W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo. Gdy Jezus mówił do uczniów, oto przyszedł do niego pewien zwierzchnik synagogi i oddając mu pokłon prosił: Panie, moja córka dopiero co skonała, lecz przyjdź i połóż na nią rękę, a żyć będzie. Jezus wstał i wraz z uczniami poszedł za nim. Wtem jakaś kobieta, która dwanaście lat cierpiała na krwotok, podeszła z tyłu i dotknęła się frędzli jego płaszcza. Mówiła bowiem sobie: żebym choć dotknęła jego płaszcza, a będę zdrowa. Jezus obrócił się i widząc ją rzekł: Ufaj, córko, twoja wiara cię ocaliła. I od tej chwili kobieta była zdrowa. Gdy Jezus przyszedł do domu zwierzchnika i zobaczył fletnistów oraz tłum zgiełkliwy, rzekł: Odsuńcie się, bo dziewczynka nie umarła, tylko śpi. A oni wyśmiewali go. Skoro jednak usunięto tłum, wszedł i ujął ją za rękę, a dziewczynka wstała. Wieść o tym rozeszła się po całej tamtejszej okolicy. Moi kochani, zwróćmy uwagę, jakie tutaj zaskakujące sytuacje są w życiu Pana Jezusa, no, jeżeli można tak powiedzieć, bo Pan Jezus zajmuje się nauczaniem uczniom. Wykłada im jakieś prawdy teologiczne i przerywa mu przełożony synagogi. Mówi, że jest w wielkiej potrzebie, jego córeczka dopiero co skonała. Pan Jezus więc przerywa swoje zajęcie, bierze uczniów i idzie uzdrowić tą córkę. Kiedy idzie, niespodziewanie i bez żadnego ostrzeżenia dotyka go kobieta, która chce być uzdrowiona i która rzeczywiście tego uzdrowienia dostępuje. Pan Jezus jest zajęty myślą o tym, że idzie do przełożonego synagogi uzdrowić mu córkę. Wcześniej myślał o tym, co mówić uczniom i dlaczego, a tutaj niespodziewanie jeszcze ta kobieta. Pan Jezus reaguje w odpowiedni sposób, umacniając jej wiarę i dopełniając swoim słowem tego uzdrowienia. Takiej właśnie postawy, otwartości chce nas Pan Jezus nauczyć. A więc w jaki sposób muszę być zjednoczony z Bogiem na co dzień, aby zaskakujące sytuacje, które przerywają moje aktualne zajęcia, przynosiły rzeczywiście Boży owoc. I żeby na nie w odpowiedni sposób, łagodny, ze zrozumieniem i we właściwy sposób zareagować. To jest ideał zjednoczenia z miłością Bożą. Ćwiczmy się w trwaniu w miłości Bożej, aby żadne wydarzenie w życiu nas nie zaskoczyło, a jeżeli nas zaskoczy, to abyśmy zawsze w adekwatny sposób zareagowali, dając świadectwo, że Boga mamy w sercu. Przyjdź, Duchu Święty, i napełnij nasze serce Chrystusową miłością. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.